Wy jesteście przyjaciółmi moimi, mówi Jezus. Jakże wielkie grono tutaj przyjaciół Jezusa siedzi. Nie wiem, czy czujecie to, co mówię. Myślę, że każdy z nas miał w życiu swoim przyjaciela, przyjaciółkę, kogoś bliskiego. Być przyjacielem to być inaczej przyjaźni, czyli przy oku, tak? Kiedyś tak nazywano wzrok, jaźń. A więc być bardzo blisko. Przyjaciel patrzy na swego przyjaciela i chce być jak najczęściej z nim, rozmawiać, spotykać się, porozumiewać. Także wspólnie <clears throat> dążyć do, do, można powiedzieć, tej doskonałości, tej ziemskiej, ale także również tej duchowej. I są różne etapy w przyjaźni. Oczywiście prawdziwy przyjaciel jest ten, to ten, który jest wypróbowany, szczególnie w takich trudnych przyjaci- przy sytuacjach. Mówimy, że prawdziwego przyjaciela poznajemy w czym? W biedzie. No właśnie. Oby tej biedy było jak najmniej w życiu. Ale nawet teraz ta, ten czas pandemii pokazał, jak ważni są przyjaciele, ci, których mamy przy oku, którzy spieszą do nas z telefonem, z rozmową, ze spotkaniem przy kawie, też z dobroradą. Ale przyjaciel ten prawdziwy to nie ten, który słodzi, który w sensie, że mówi, że poklepując po plecach wszystko dobrze, ale prawdziwy przyjaciel to ten, który czasem też powie y, trudne i wymagające słowa, który zauważy jakieś nasze życiowe błędy, który zachęci nas, abyśmy z czegoś zrezygnowali dla naszego dobra, bo widzi, że przynosi to nam niekorzyść. To jest prawdziwy przyjaciel. I o takich przyjaciół warto zawalczyć. Szczerych, prawdziwych, tych, którzy także chcą nas napominać i żebyśmy dążyli do, do świętości. No i w końcu w tym rozważaniu o przyjaźni spotykamy się z Jezusem, naszym najlepszym przyjacielem. Przyjaźń z Jezusem to przyjaźń, w którym to On nas wybrał jako, naszych, jako swoich przyjaciół. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. I Jezus dalej mówi, że tym warunkiem bycia Jego przyjacielem jest, jest przestrzeganie Jego przykazań. To właśnie trwanie w tej miłości, którą Bóg chce rozlać dla nas poprzez swoje słowo, poprzez przykazania, prawo, które przestrzegane przez nas może sprawić, że będziemy na tej dobrej, bezpiecznej drodze do Ojczyzny w niebie. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości.
Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Wyobraźmy sobie, jak wielka to miłość. Bóg, który kocha. Temu fragmentowi Ewangelii pięknie wtóruje list świętego Jana Apostoła. Miłujmy się wzajemnie, ponieważ miłość jest z Boga, a każdy, kto miłuje, narodził się z Boga i zna Boga. Kto nie miłuje, nie zna Boga, bo Bóg jest miłością. Moi drodzy, to jest jedno z najpiękniejszych zdań w Biblii. Ten fragment nawet tego zdania z czwartego rozdziału pierwszego listu świętego Jana. Warto do niego spojrzeć. Bóg jest miłością. A więc miłość to nie jest uczucie, to nie są emocje. Miłość to jest decyzja. Pewnie zastanawiamy się, czy miłość to uczucie jakieś. No nie. Miłość to jest decyzja. Gdyby miłość była emocją, to byłaby zmienna, podlegająca jakiś, jakimś modyfikacjom w ciągu życia. Gdyby miłość była tylko uczuciem, to pewnie wielu małżonków tyle lat ze sobą by życia nie, nie przeżyło. Więc to jest nasza decyzja. Decyzja zwrócenia się ku Bogu jako temu, temu źródłu miłości, która jest oparta aż po śmierć, aż po męczeństwo. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. I te słowa, które wypowiedział Jezus, to nie była czcza gadanina. On potwierdził te słowa konkretnym czynem. Z miłości zawisł na krzyżu, oddał za nas życie. Oddał życie za przyjaciół, za każdego z nas, za ciebie i za mnie. A więc skoro to jest ten wzór, do którego chcemy dążyć, to czyż nie jest właściwym, abyśmy i również my oddawali życie, swoje życie za przyjaciół swoich, za naszych braci i sióstr? Bo czymże jest wstąpienie choćby w związek małżeński? Czy nie jest to oddanie życia drugiemu człowiekowi? Albo stanie się rodzicem? Czy nie jest to oddanie swojego życia, kawałka siebie, tej małej istocie ludzkiej, która się rozwija pod sercem matki, gdzie ojciec również jest tym, który dogląda, piastuje? Święty ojciec Maksymilian Kolbe tak właśnie rozumiał te słowa. Oddał życie. Za, nawet nie za przyjaciela swojego, ale za towarzysza obozowej doli. Oddał życie. I kiedyś Franciszka Gajowniczka, tego, za którego Maksymilian oddał życie, zapytano w takim, w takim wywiadzie, parę lat temu ten człowiek zmarł. Co to znaczy dla niego męczeństwo? Czym jest to męczeństwo? Czym, co znaczą słowa oddać za kogoś życie? I on wtedy miał powiedzieć, że to znaczy, że, że ja żyję nie swoim życiem. Od momentu, kiedy Maksymilian oddał za mnie życie, ja nie żyję swoim życiem. Ja żyję życiem Maksymiliana.
Jest w tym wielka ukryta prawda, bracia i siostry, że prawdziwa przyjaźń, prawdziwa miłość jest zdolna do największych poświęceń. I w tym wszystkim Jezus zaprasza nas. Mamy pełną wolność w tej przyjaźni, w tej relacji oczywiście. Możemy wybrać. Bóg stawia przed nami dobro i zło, zbawienie i potępienie, błogosławieństwo i przekleństwo, ale mówi, wybieraj dobro, po to, aby, a po to, abyś żył. A więc Bóg nas zaprasza, abyśmy się wzajemnie miłowali, abyśmy przestrzegali Bożych przykazań, abyśmy przez to właśnie wydawali piękne owoce naszego życia, aby te owoce radowały nasze oczy, oczy naszych bliskich. I co więcej, obiecuję, że jeśli go, jeśli będziemy to czynić, to Ojciec da nam wszystko, cokolwiek Go poprosimy w imię, w imię Jezusa. Miejmy taką wiarę i z tą wiarą idźmy w kolejny tydzień naszego życia, wdzięczni Bogu za tą przyjaźń, za to, że zaprasza nas do wspólnoty przyjaciół, swoich przyjaciół. I każdy z nas niech czuje się tutaj przyjacielem tego, który siedzi obok, choć może nieznanym. A dobry Bóg nas, nam wszystkim niech błogosławi. Amen.